Nas sobie zamarzy. Dobranoc. Bo wiecie, księżyc się zawstydzi, że on zasnął, a ty nie. Ach, śpi, bo właśnie księżyc ziewa i zaraz zaśnie. Tak? Jakoś tak to było? Brakuje mi spotkań z wami. Czasami w tym stresie, w tych nerwach uciekaliśmy od tego, ale mam nadzieję, że zaczniecie się spotykać ponownie na ogniskach, na różnych wydarzeniach, gdzie będziemy mogli was odwiedzić, pobyć z wami, porozmawiać. Au! I tylko nie pękać, pamiętajcie, kurwa nie pękać! No. I walić w pysk, i w łeb, i w mordę lać. Czołem Wielkiej Polsce. Cześć. Jak napisał poeta, a pisał pięknie. I pisał o dupie. I do tego jeszcze dorzućmy zasadę, jaką podnosił D'Artagnan, Portos, Aramis. Jaki tam był ten trzeci muszkieter? Trzej muszkieterowie. Portos, Aramis i D'Artagnan. Tak. I jeszcze ten był. Nie, jeszcze był jeden właśnie.